Cześć! Jesteś na kanale Czytam, bo chcę i już, na którym recenzuję książki. Dzisiaj opowiem o najnowszej książce Dominiki Słowik, noszącej tytuł Samosiejki. Tym razem laureatka Paszportu Polityki napisała zbiór opowiadań. Są to historie niezależne od siebie, nie łączą się w jedną całość, ale kiedy się przyjrzymy tym tekstom, okaże się, że mają ze sobą wiele wspólnego. Podpowiedzią będzie sam tytuł Samosiejki. Nad jego znaczeniem warto zastanowić się nieco głębiej. Powieść Zimowla i Atlas Doppelganger przyniosły rozgłos Dominice Słowik. Poznałam te książki właśnie w takiej kolejności, choć autorka debiutowała Atlasem Doppelganger. Myślę, że Samosiejki również okażą, okażą się ważne dla czytelników. O czym są te opowiadania? W świecie, w którym żyjemy, czujemy się raz lepiej, niekiedy nieco gorzej. Jednak oswoiliśmy rzeczywistość wokół nas. Znaleźliśmy w nim własne miejsce. Wystarczy jednak mała zmiana, drobna anomalia, by wszystko się zmieniło. Dowodem na to może być choćby pandemia, która pokazała nam, jak niewiele trzeba, żeby wywrócić wszystko do góry nogami. A co będzie, jeśli się nie dostosujemy do zmieniającego się świata? W opowiadaniu Lęk przestrzeni bohaterka odkrywa w swoim domu zupełnie nieznaną rzeczywistość. To, co znane, nagle staje się obce. Po operacji oczu musi nosić opatrunek, więc nic nie widzi. Zaskakuje ją, że wszystko wokoło rządzi się innymi prawami niż do tej pory. Staje się groźne. Czy popada w paranoję? Zastanawialiście się może, co by się stało, gdyby na Ziemi pojawili się kosmici? Każdy z nas w pewnym wieku pewnie nieraz zmierzył się z takimi pytaniami. Co jednak by się stało, gdyby obce formy życia wcale nie były podobne ani do nas, ani do zwierząt? W opowiadaniu Kolonie pozaziemskie zobaczymy stację kosmiczną, która zaczyna porastać dziwna pleśń. Kobieta wysłana w to miejsce jest bezradna, skupia się na anomaliach, które tam spotyka. W innej historii dziwni badacze w lateksowych rękawiczkach przyjeżdżają do wioski, w której pojawiły się niezwykłe rośliny. Wszyscy mieszkańcy wyjeżdżają w popłochu. Tak bardzo niepokojąca jest ta sytuacja, gdyż owe rośliny nie są ziemskiego pochodzenia.
Dominika Słowik pokazuje w swoich opowiadaniach, że człowiek mocno się myli, jeśli uważa, że jest pępkiem wszechświata. Pisarka skupia się na naturze i pokazuje rzeczywistość, spychając człowieka z pierwszego planu. Oddaje część miejsca roślinom. Kwiat w doniczce rozprzestrzenia się do tego stopnia w mieszkaniu, że zajmuje je całe. Widzimy rośliny, które dominują, rozpychają się, pojawiają się nawet w dziurce w nosie. Okazuje się wtedy, że rzeczywistość można odbierać zupełnie inaczej. Nie ogranicza to w jakiś sposób, a pozwala poszerzyć horyzonty percepcji. Z kolei ludzie, których zobaczymy w opowiadaniach, tylko pozornie są tacy jak wszyscy inni. Poznajemy historię z perspektywy dziewczyny, której matka zapada w sen zimowy. Musi jednak pojawić się zima i śnieg, by tak się stało. Co się wydarzy, kiedy zimy są ciepłe, bez śniegu? Córka kobiety szuka ratunku, ale nie pomaga. Sztuczny śnieg, musi być mróz. W innym z opowiadań śnieg okazuje się czymś, co może zaskoczyć. W świecie, w którym ludzie o nim zapominają, prawdziwe mrozy mogą doprowadzić do katastrofy. Czas na podsumowanie. Kiedy czytamy opowiadania Dominiki Słowik, odkrywamy, że niewiele trzeba, by doskonale znana nam rzeczywistość uległa przeobrażeniu w sposób nieoczekiwany. Pisarka opowiada o tym w taki sposób, że budzi w nas to poczucie pewnej niewygody. To, co lubimy spychać w podświadomość, zostaje nazwane. Wcale nie trzeba wiele, by doprowadzić do katastrofy, nie tylko klimatycznej. Co by się stało, gdyby zniknął człowiek? Pewnie cały świat wreszcie by odetchnął z ulgą. Tymczasem Dominika Słowik nie posługuje się tak wielką skalą. Skupia się na tym, co drobne, zamknięte w małej przestrzeni pokoju, mieszkania, stacji kosmicznej. Te drobne elementy oglądane z bliska budują klimat i napięcie, a my z niepokojem śledzimy każdą historię. Również konstrukcja opowiadań została dobrze przemyślana. Nie znajdziemy tu zbyt wielu ozdobników, skupiamy się na skondensowanej opowieści.
Czytelników poprzednich książek Dominiki Słowik zaskoczyć może forma tych krótkich historii. Science fiction spotyka się z przypowieścią, z surrealizmem. Nie brakuje też humorystycznych elementów. Pojawia, pojawia się również groza. Najważniejsza podczas lektury okaże się odpowiedź na pytanie, jaki element łączy te wszystkie historie, jakie płynie z nich przesłanie. Często nie doceniamy opowiadań, ale dla twórcy to swoisty sprawdzian warsztatu literackiego. Dominika Słowik poradziła sobie doskonale. Dziękuję za uwagę. Jeśli macie ochotę, zostawcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia. Cześć.